Audio Jungle. Audio Jungle.
I biorą tą wodę jak to.
Trzyma ta pogoda?
No.
Nie wytrzyma.
Ja z tej strony w takim razie.
Proszę bardzo, słuchajcie, pijcie wodę też, bo na pewno będzie.
Proszę poczęstować jakąś wodę sobie do.
Dzisiaj prowadzimy akcję Razem dla Góry Parkowej. Jest to inicjatywa radnych Krynicy Zdroju. Do współpracy zaprosiliśmy Urząd Miejski w Krynicy Zdroju oraz mieszkańców. Planujemy z perspektywy czasu, że będzie to pierwsza, ale będą kolejne tego typu akcje, ponieważ widzimy, zainteresowanie takimi akcjami jest spore. Naszym celem, oczywiście zaczynamy od Góry Parkowej. Dlaczego? Ponieważ w pewnym sensie jest to wizytówka naszego uzdrowiska. Jest to jego serce, jest to miejsce bardzo często odwiedzane przez turystów i mieszkańców. Oczywiście naszym celem nie jest tylko posprzątanie tego wskazanego miejsca, ale również integracja z lokalną społecznością, budowanie poczucia wzajemnego obowiązku za te nasze piękne tereny, odpowiedzialności za te nasze piękne tereny, jak również zmobilizowanie mieszkańców do działania, właśnie ta, ta integracja, to budowanie poczucia odpowiedzialności i takiej odpowiedzialności za nasze wspólne dobro, że razem możemy zadbać o to, by, byśmy się dobrze czuli w naszym lokalnym środowisku, zarówno my sami, jak i turyści, którzy z tego miejsca będą korzystać, tak licznie przyjeżdżając do naszego uzdrowiska.
Ja chciałbym powiedzieć, że akcję tą zainicjowały dwie komisje, Komisja Gospodarki Przestrzennej, Ładu i Porządku Publicznego oraz Komisja Uzdrowiskowa. I staramy się, aby wzięło udział w tej akcji jak najwięcej osób, dlatego przyszli strażacy, przyszły dziewczynki z miniatur i, i wszyscy chętni, którzy się zgłosili do tej akcji. Akcja jest po prostu wymierzona w posprzątanie. Próbujemy, próbujemy zrobić coś dobrego, poprawić estetykę miasta. Tak jak pani przewodnicząca Komisji Uzdrowiskowej powiedziała, to jest pierwsza akcja. Myślę, że jak się uda ta akcja, to, to będą za nią szły kolejne, kolejne akcje. W tej chwili, jeżeli mógłbym to tak ze strony technicznej, to planujemy przejść od dołu, od Mickiewicza, od strony Ławeczki Kraszewskiego i od dolnej stacji kolejki, kolejki na Górę Parkową w kierunku Góry Parkowej i podzielimy się na trzy grupy. Te trzy grupy pójdą w kierunku szczytu i tam zakończą sprzątanie. Tam zostawimy te wszystkie pozbierane śmieci, które odbierze Urząd Miasta z terenu po prostu góry.
Akcja miała taki charakter, powiedziałabym, troszkę spontaniczny. Nie byliśmy pewni, jak społeczeństwo zareaguje na naszą prośbę, tym bardziej, że czasu na, od, od momentu, kiedy się pomysł zrodził do, do, do finału jest, było niewiele. Natomiast co, no cieszę się, że, że jednak troszkę nas się zebrało, że jest tu dużo młodzieży. O nich nam przede wszystkim chodziło. No pomału wychodzimy z pandemii, tak? Otwiera się dla nas światełko. Przez ten rok siedzenia w domach, przy tych komputerach, to troszkę nam się te kości zastały i tak żeśmy się przywiązali do tego, że się siedzi w domu. To była taka próba też zainspirowania, wyciągnięcia właśnie z tego domu, bo nawet jak może nie mamy jakoś tak szczególnie zaśmieconej góry parkowej, bo jednak tu służby miejskie sprzątają, to też taka próba właśnie, żebyśmy wyszli z domu, żebyśmy pooddychali troszkę świeżym powietrzem, żebyśmy przemaszerowali i było troszkę tej rekreacji, żebyśmy odkryli na nowo naszą górę parkową, bo może byliśmy bardzo dawno temu. Myślę, że, że in, tak jak powiedziałam, inicjatywa spontaniczna, ale pożyteczna. Mam nadzieję, że w przyszłości spotka się jeszcze z lepszym odbiorem, jeśli oczywiście nauczeni dzisiejszym doświadczeniem podejmiemy jeszcze taką próbę i mam nadzieję, że osób chętnych do współpracy będzie więcej, bo pewnie to jest taki był e, sondaż, o, jak się ta, ta, jak nam się ta impreza po prostu uda. Ja myślę, że jak na tak, e, mówię, spontaniczną akcję jest całkiem dobrze. I niemniej e, przy tej okazji bardzo wszystkim dziękuję, którzy zechcieli tutaj być. I tak jak powiedziałam, cieszę się szczególnie z tej młodzieży, bo tu oni są najważniejsi. To są ci, którzy kiedyś po nas przejmą pałeczkę tej inicjatywy społecznej i warto, że, no żeby, żeby zaczęli się zarażać tym wszystkim.
Ja ze swojej strony chciałabym tylko dodać, że chcemy tak samo krzewić ten porządek na co dzień. Osoby, które biorą udział w takiej akcji, będą zdawać sobie sprawę, że śmieć wyrzucony nie do kosza pozostaje. A o to nam chodzi, żeby uczyć społeczeństwo też porządku wokół siebie. Dziękuję bardzo, dziękuję strażakom, młodzieży i wszystkim mieszkańcom, którzy przyszli.
My jako Straż Ochotnicza Pożarna oczywiście nie działamy tylko przy gaszeniu pożarów, usuwaniu innych miejscowych zagrożeń. Włączamy się też w życie tutaj lokalnych społeczności, zawsze wspieramy chętnie takie akcje. Nasza młodzieżowa drużyna pożarnicza działa już kilka lat przy naszej jednostce. Chcemy zachęcić też młodzież, no bo wiadomo, no, żaden, żaden sprzęt nie uratuje ludzkiego życia, jak nie będzie po prostu potencjału ludzkiego.
Zapraszamy, kto jeszcze sobie nie wziął energii na drogę.
Proszę Państwa, teraz organizacyjnie, bo dzielimy się na trzy grupy.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.